Jo mordki, słuchajcie, <laughs> Arkadiusz z tej strony i chcę wam przekazać, że sorry, po prostu przepraszam, bo to ja zrąbałem, że nie ma filmów na kanale, to ja tak troszeczkę sobie odpuściłem tę naukę. Już przechodzimy, no jesteśmy na dobrej drodze, że tak powiem, w szkole, bo ogarniam sobie tutaj oceny, dlatego nie ma streamów i nie ma odcinków, mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi tego za złe. Tak przy okazji skorzystam, że tam jest remont na górze, tak, mojego studia, tak, już tam wszystko, kurczę, jest zrobione, tutaj softboxy za mną czekają, aż po prostu tam wjadą do tego całego studyjka. Mam nadzieję, że wszystko gitnie, że wszystko gitnie, że studio będzie ok i mam nadzieję, że was mi nie zabraknie, że tam cały czas będziecie na mnie czekać. No przepraszam, no dziwnie to wyszło, bo tak 4 dni nic się nie dzieje, tam live chyba dwa były, no przepraszam was za to. W sobotę już odcinki live będą ze studia, ale możliwe, że do soboty pojawią się jeszcze odcineczki, nie tylko ze studia, tylko też jeszcze może mi się uda tutaj usiąść i nagrać. No mam do ogarnięcia trzy przedmioty, kuję solidnie, odkąd przyszedłem ze szkoły, praktycznie spokojnie wychodzę, tyle co się umyłem przed chwilą. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi tego za złe. Trzymajcie się, nie puszczajcie się. Mam nadzieję, że no nie będziecie mieć mi tego za złe, że będziecie ze mną tutaj. No przepraszam, to jest nawet tak nagrywane, bo nawet kompa nie odpalam, bo się nie skupię na nauce, więc trzymajcie się, nie puszczajcie się, wrzucam to i no miłego wieczoru, że tak powiem. Pa, pa.